Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy tutaj w kwiaciarni u Kate. No i nasz sim tutaj wygląda dosyć smutno. <laughs> Wygląda dosyć smutno, ponieważ ja go bardzo katowałam z tą książką. Nie wiem, szłam nadzieją, że to chodzi o te książki. No i faktycznie tak, bo tutaj już wam pokażę. Zaczekajcie, zaczekajcie, gdzieś to tutaj było. O, i tutaj jest. Jake nauczył się przyrządzać wilkostop. Czyli teraz będziemy mogli zmienić się w człowieka. Więc nie czekajmy ani chwili dłużej. Ja go umyłam i tak dalej, ale nie wiem, czy oni tak simowi właśnie zostają w tych takich brudach. <laughs> Ale tak, jedziemy sobie do Monmouthville i ja się strasznie cieszę z tego powodu, że on będzie człowiekiem. To znaczy, ja mam nadzieję, no nie mam takiej stuprocentowej pewności, tak pisało w Google, <laughs> że tak <laughs> trzeba zrobić. Aczkolwiek obawiam się, że to już nie koniec, bo to byłoby chyba trochę za proste, że wystarczy czytać książkę i już, wiecie, tak pstryk i już da się nam chłopaka przemienić. Także no za chwileczkę to zobaczymy, czy to faktycznie wystarczające było, czy jednak nie. Także co, no czekamy, czekamy, czekamy. Powiem wam, że jak sobie przypomnę ten tryb przejścia, no bo wiecie, dwójka i czwórka to są bardzo podobne gierki i tam było też ten tryb przejścia, tak wyglądał i Jezu, ja tam czasem tyle czekałam, żeby właśnie przeszło, na przykład, żeby nasz sim pojechał do miasta, a czasem było tak, że w ogóle wiecie, on jechał, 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 jakby było to przejście, no ale nigdy nie dojeżdżał, bo nagle się gra wyłączała. I powiem wam, że ja nie wiem, skąd w ogóle tą cierpliwość brałam do tego. Ale dobra, chodź tutaj, proszę cię, przyjazne, plotka, nie wiem, zapytaj sobie o Monmouthville. Nawet nie musisz, z tego co widzę. Zajmuj się barem, przyrządź drinka, przygotuj drinka. Naprawdę 10. No widzicie? Ja wiedziałam, że to nie może być takie proste. To jad. A skąd ja sobie to jad wezmę i kwiat paproci? No nie, dobra. Nie załamuj się, Karolka. Idziemy. Wiedziałam kiedyś ściągnąć okulary. Wiedziałam. <laughs> Boże, jaki syf. Okej, czyli muszę znaleźć tojad. Super! I kwiat paproci. Nie... Jeżyna. Nie lepiej byłoby sobie w domu wyhodować już i mieć święty spokój? Tak sobie teraz myślę. Co tutaj jest? Jeżyna. Jeżynki są, ale że bo to, co ja chcę, to już nie, to już problem.
A tu? Szałwia. Truskawka. Skąd ja sobie wezmę tojad? Mogę sobie kupić? Czy nie mogę sobie kupić? <laughs> Mi się wydaje, że ja znajdowałam gdzieś tojad. Tujad. Ale gdzie? No to ja nie wiem. <laughs> Wiedziałam, że to nie może być takie proste, moi drodzy. Wiedziałam. No dobra, to w takim razie chodźmy tutaj, zobaczymy. Biznes, zakupy, kup prezenty i ogrodnictwo. No nie może być to proste. <laughs> O Jezu, naprawdę. No dobra. Okej, no to ja muszę znaleźć tojad. Nie wiem. No ale to powinno być w tym miasteczku, tak? No bo to było bez sensu, gdyby to można było znaleźć w innym miasteczku. No to musi być tutaj. O Jezu, wilki walczą. Oj, zbierz sobie tutaj, o. Aha, i tutaj można walczyć. Wilczer. Dobra. Jezu. 100 lat później, naprawdę. Masakra. Ja myślałam, że tak hop, siup, nie? A to tak jest. To nie ma zapis taki prosty. No nie, no skąd? Jezu, ale tu nic nie rośnie. Kwiat tojadu, zbierz. Zbierz kwiat tojadu, pospiesz się, ja cię proszę. Proszę cię, no. Proszę cię, chłopie. Dobra, mamy tojad. Pytanie, czy ja sobie go powinnam wyhodować? Po prostu kwiat paproci, skąd ja sobie wezmę, tak? Paproci? Tam było? Tak, paproci. Czyli tojad może być tak, że łatwo go znaleźć. Ale paprotkę to już gorzej. <laughs> Okej, tu już nie ma co znaleźć. Wiecie, jak ja bym sobie znalazła, to ja bym prawdopodobnie go sobie wzięła i wyhodowała tą paprotkę. Bo tu nie widzę za bardzo roślin. Pieczarki. <laughs> Grzybki. Będzie na obiad? A wy nic nie macie? O, smuteczek. Moglibyście coś mieć zasadzone. No to byliś. <laughs> Jejku, bym się najchętniej wkradła do kogoś, komuś ukradła takie, wiecie, właśnie te roślinki. Kwiat paproci. Aha, to tu tylko jest ten kwiat paproci, naprawdę. To kiedy kwiat paproci jest okej? Jasny gwint. Zbierz cały plon.
No ale dobra, przynajmniej wiemy, gdzie jest ten kwiat paproci, czyli jest na samym szczycie tej górki. A żeby go mieć, to trzeba czekać i czekać. O, urodzinki mamy. Ojoj, a nas w domu nie ma. Czas tak zasuwa, no bo daliśmy sobie na krótkie życie, masakra. Jak my to przeżyjemy? Podejdź tu. Bo ja jestem ciekawa. Kiedy to będzie? Podczas pełni? No nie. To ja tu będę spała i będę czekała na pełnię. Śpi. Także moi drodzy, zapraszam was w przyszłości. Tak. No dobra, jesteśmy w oczekiwaniu na tą pełnię. Jak tutaj w ogóle sytuacja wygląda. Wróciliśmy do domu, no bo no nie będę jednak tak spała cały czas, bo jednak trochę to minie. Za niedługo powinna być pełnia. Także dobra, tej nocy chyba będzie pełnia, także fajnie. No to sobie wtedy wyruszymy. Gdzie jest dzidzia? Tutaj jest nasz bąbelek. Przesuń się tutaj. Ojej, <laughs> ale fajne. O Jezu. Patrzcie, czekajcie, czekajcie, idzie, idzie Bobo. I patrzcie teraz, i patrzcie, no idzie, idzie. No idzie czy nie idzie? <laughs> Idzie. Jezu, jak dzielnie idzie, rany kogutka. Brachol nie pomoże. <laughs> Jezu, pełza tak. Idziesz dalej? Zmęczyłaś się? Ale wiecie co, to nogi mogą boleć normalnie. Nogi się mogą tak wykrzywić, nie? Tak. No. Jaki słodki bąbelek. <laughs> I tak idzie, idzie, idzie. Dobra, my też pójdziemy w twoją stronę, żeby tak fajnie było. Jo, jeź, jeź bąbel. <laughs> O Jezu, zatrzymam sobie, żeby zdjęcie... O nie, to nie o to chodziło. Oh my gosh. O. No, zrób jakąś minkę fajną. <laughs> O, jeju. No nie, przeurocze to jest naprawdę. Jak jeszcze wiecie, tak... O, ekstra. Dobra, mamy to. Mamy to, moi drodzy. Tak, mamy zdjęcie. <laughs> Mamy zdjęcie bąbla. <laughs> Dobra. Ty oczywiście do szkoły nie poszedłeś. Weź sobie coś zjedz, bo zaraz jedziemy do Monmouth. <laughs> Znowu. Ale w tym odcinku to się uda. Uda się to na 100%. Nie ma mowy, że się nie uda. To musi się udać. Zjadłeś coś? Weź resztki, chodź tu. O, dzidzie płacze, dzidzie płacze, chodź tutaj, proszę cię. I opieka nad dzieckiem, i nakarm, i karm. No i tak ma dzisiaj urodziny, więc spoko, wiecie, bo sobie na spokojnie dorośnie dzidzia. Będzie fajnie. O, ty dostałeś awans, no to subcio, wszyscy się cieszymy, jak najbardziej. Dobra, no to ja z nim jadę znowu. Po prostu to jest chyba, nie wiem, drugi, trzeci odcinek, który poświęcamy w 100% temu młodemu, a czas goni, czas ucieka.
No, to jest najgorsze. No ale chcemy, żeby on przeżył swoje życie jako człowiek, a nie jako wilk. No, także wiecie, jedziemy. No a chodź tutaj. Jak musimy na górę wejść, także nie ma to tamto. Dobra, jest. Mamy to. <laughs> Zbierz plon. Ja wiem, nie powinnam tak go torturować, ale ja go torturuję strasznie. Wiecie, co jest najgorsze? To był jeden kwiat paproci. Ja myślę, że my po prostu pojedziemy do domu i będziemy go hodować w pełni księżyca. No bo co zrobić? Najgorsze jest to, że on właśnie przy pełni tylko, wiecie, rośnie. To jest straszne, bo będzie trzeba czekać za każdym razem na pełnię. Nie wiem, nie wiem. Albo rozmnożymy to jakoś. Ja bym rozmnożyła. <laughs> Tak po cheatersku. <laughs> Sklonowałabym. Dobra, zaczekaj. Chodź tutaj do naszego tajemnego ogródka. I już będziemy cheatować. Nie wiem, czy się uda. A mamy 3 kwiaty paproci? Naprawdę? To my nie mamy to jadu tylko. No to chodź tutaj. Zasiej. Chodź tu. Ja to za jednym zamachem 3 te paprotki zdobyliśmy. No to super. Okej, no i dupa. I teraz to będzie trzeba czekać. Good. I se zjedz. Chyba że pójdziemy znowu do Monomotowilu i tam zobaczymy, czy coś wyrosło. Aczkolwiek ja mam nadzieję, że to sobie po prostu wyrośnie. Z krzywo wyrastają długie fioletowe kwiaty do jadu. W sezonie. No to chyba będzie dobrze, no to chyba będzie dobrze. No to dobra, no to nie będę nigdzie jeździć. Jejku, ty idź spać, chłopie, bo furia ci wzrasta. Śpij, szybko, szybko. Szybko. Ej, no szybko. Śpij. O, no i dupa. Ja cię kręcę. No i znowu powtórka z rozrywki. Wszystko nam zepsuje chłop, no. Ja nie wierzę normalnie. Nie, ty musisz naprawdę przestać być tym wilkołakiem, bo to jakaś masakra jest, no. Będziesz kopał wszędzie, nie wiadomo co będziesz robił, ale zabawa ci przynajmniej leci, no. Znajdziesz sobie wapień. Wapień sobie znalazłeś, chłopie. A ty ćwiczysz, ty dużo ćwiczysz. Mamy tutaj normalnie hodowlę tych kurzu. Nadepnij. Kurz będzie zły na nas, no ale trudno. Nie chcemy kurzu. Cio, paszo won. Ćwiczenia. No, ty bardzo lubisz ćwiczyć, to sobie ćwicz. Ty bardzo lubisz niszczyć, ale fajnie byłoby, gdybyś nie niszczył. Ja bym się nie obraziła, nie wiem, chodź tutaj sobie przeszukać teren, tak. W swoim ogródku, żeby nikt nie widział z ludzi, że tutaj jakiś wilk mieszka, no bo oni są tacy, no niezbyt na to. <laughs> No, wolą, żeby to ludzie byli. No, opal ognisty. Dobra, szybko to wyrośnie. Będzie good. Będzie good. No. Ale co, ty sobie siuśkasz, no i dobrze, ale jest druga w nocy, więc wydaje mi się, że i tak pójdziesz sobie spać. A ty? No to chodź tutaj, skorzystaj sobie jeszcze. Weźmiesz sobie zimny prysznic. Weź sobie, zjedz to. Bo jesteś trochę głodny, no to sobie zjedz. Idź spać. No, wszyscy pójdą spać oprócz naszego wilkołaka, nie? Który W sumie smutne było, że to jest dziecko wilkołaka, no bo to nie o to chodziło w ogóle. Tutaj. Kiedy ty masz urodziny? Już trochę lat, dni uciekają, dni uciekają. 17. Ty masz 2. Ja bym bardzo chciała, że zanim on będzie dorosły, to żeby właśnie przestał być tym wilkołakiem. No a tutaj ciężka sprawa jest, że... Dobra, może ty mu coś tutaj pomożesz? Podlej, chodź. Chodź. Też chcesz, żeby zrobiono odsetki. Wow, na inwestycjach. Szalona kobieta, jak ona to robi? <laughs> Nie wiem. Podlałeś to? Czy tak udajesz tylko, że podlewasz? Podlejesz to, czy nie? O, ciężko. Ciężko. Jezu, ale się wścieka. Masakra, kiedy on będzie normalny, ale na telefon to umie zajrzeć, nie? No. Dobra, zmienia się już. Albo i nie. No. Ale z telefonu to umie korzystać, nie? Jak jest wściekłym wilkiem takim o. To z telefonu jak najbardziej. Szalony wilczek, szalony wilczek. Dobra, dochodź do siebie. Okej. No i lipa, no i trzeba czekać. <laughs> No, trzeba czekać. Dobra, to chodź tutaj w takim razie załaduj zmywarkę, rozbij, załaduj. Załaduj, usuń ślad drapania. No ale dlaczego ty tutaj śpisz? Chodź tu, śpij. Śpij sobie normalnie, w normalnych warunkach, tak jak należy. Jake jest teraz dojrzałym wilkołakiem. Nie. Nie, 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 on nie będzie żadnym wilkołakiem, napraw to. No, o rany kogutka. No nie da się, no. Trzeba czekać, kurde. Ja cię kręcę. Dobra, to też napraw. Nie idź do szkoły, proszę. Nie, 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 nie idź, nie idź. <laughs> Tak. Ja wiem, że on ma coraz gorsze oceny, ale no to już mu nic nie pomoże, tak? Zamień. Jezu, kiedy to wyrośnie? <laughs> Zamień. Skoro ci to idzie ciężko. Sprzątnij, sprzątnij. No, w dzisiejszym odcinku to już naprawdę trzeba to ogarnąć. Bo lata lecą, lata lecą po prostu i tyle, no. Weź to sprzątnij. O, dzidzia wstała. O Jezu. O Bozie, Bozie. Chodź, przewiń. Jezu, ja tylko wyglądam za to okno. Pogłębiaj wiedzę, podlej teren, a ty możesz cokolwiek tak bardziej nie. Czyli dorośli tutaj bardziej to będą ogarniać. Pobierz sadzonkę. Nie wiem, boję się teraz coś ruszać w ogóle, bo to takie, wiecie, stresujące. Dobra, ja z nim pojadę do tego Monument Hills. Może znajdziemy jakąś, która już wyrosła. No bo tylko tego nam brakuje. No, także chodźmy. Normalnie cały czas tą i z powrotem, tą i z powrotem, tą i z powrotem. No, cały czas. No dobra, ale jedna była pod tą górką całą, gdzie znaleźliśmy paproćkę. Także tam będzie jeden krzaczor. No, 10, 10 musi być.
No i wtedy byśmy sobie przygotowali, on byłby człowiekiem, byłabym szczęśliwa, on byłby szczęśliwy, bo by go tak nie męczyło mnie. To straszne, straszne przeżycia. Dobra, szanowni państwo, chwila prawdy. Gdzie to było? Gdzieś tu. Dobra, już się wystraszyłam. Nie, jak ja teraz będę ślepa. <laughs> Jak ja teraz będę ślepa, to będzie takie przykre. Chodź tu. Przeglądaj. Wiecie, żebym miał zajęcie jakieś, zanim ja to znajdę. <laughs> Co nie? Co nie? Krzak truskawki. No gdzieś to było. O, albo i nie. Okej. Co to? To jad. Chodź, zbierz cały plon. Zostaw to, fuj. <laughs> No, no. Teraz no, no. No, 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 no. Chodź. Za chwilę będziesz dorosły. Ja bardzo chcę jako nastolatek cię odmienić. 8, nie. Ja nie wierzę. Normalnie nie ma tu tak na wierzchu. <laughs> To gdzieś tutaj jeszcze powinno być w takim razie. Co nie? <laughs> Tak by pasowało. Nie rozumiem, że ci simowie tylko tak nie hodują. O, chodź po grzybki. Niepotrzebne są nam w ogóle, ale chodź po grzybki. <laughs> Dobra, a ty? Aha. Rozwijaj. Pielęgnuj ogród. Tam nie masz nic w ogrodzie, ale w sumie czegoś się nauczysz nowego może. Dobra, spróbuję tak z góry coś wyłapać, aczkolwiek chyba będzie ciężko. Z tego co widzę. Zasmuca mnie to. To jad? Ach, dobra. Jest jedno. Ja nie wiem, czy tu będzie coś jeszcze. O, już cały plon? Dobra, mamy 11. Uff. Uff, uff, uff. No dobra, chodźmy tu. No chodź. Chodź, jedź ze mną. <laughs> O Jezu. Odwiedź bar. Sam. W samotności. Jedziemy do baru. Robić cudownego drinka, który nasz syn wypije i stanie się człowiekiem. Przestanie mieć te takie humorki, że już wszystko niszczy w domu. Wiadomo, to nie o to chodzi, po prostu chcemy, żeby miał normalne życie. Tak. <laughs> Także chodźmy. Dobra, cześć. Cześć. Kotka, zapytaj o Montwil. Ostatni raz. Ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz. Ostatni raz, ostatni raz. Ostatni raz, ostatni raz. Kończ gadać. Już, koniec gadania.
No. Rób. Ja czekam, że nie lubi miksologii. Nie, dobra. Wypij. To twój dzień. To twój dzień, Simie nasz. Co tutaj było? Mięsożerca. Dobra. To fajna animacja. Fajna, fajna. No i moi drodzy, nasz Sim już nie jest wilkiem. Jedziemy do domu pochwalić mamie. <laughs> No i tacie przyszywanemu też mu się pochwalimy przecież. No on też o to coś starał. Przecież on latał, tyle biegał, sprawdzał, co zrobić. Mam to. Fajnie. Cieszę się. Tak, jestem zadowolona. <laughs> Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, jeśli dotarliście do tego momentu. Będzie mi bardzo miło. No i co? Idziemy do Katie. Powiemy Katie, że już nie jesteśmy wilkiem. No, bo wiecie, Katie to wspominała swojego byłego często po prostu przez to, że jej syn jest wilkiem. No i wiecie, jak to jest. Czemu ty jesteś, byłaś w szpitalu znowu? Coś się stało? Dobra, przyjmijmy, że właśnie mówisz mamie swej o tym, że już nie jesteś wilkiem, że jesteś szczęśliwa, ale jednak jesteś taki dość zmęczony niestety. Także w sumie fajnie, wszyscy się cieszą, ogólnie skorzystaj sobie, wykąp się. No i myślę, że jeszcze zdążymy postarzyć naszą simeczkę najmłodszą, także chodźmy tutaj, więcej opcji, otwórz. Jest. Dobra. I teraz, moi drodzy, nie nastolatki. No. Pomóż. Tylko że to nam nie zadziała przecież. Powinno być postarz. O nie ma postarz. O, tu jest postarz. Aha, dorośli nastolatki. Aha. No i? Wow, udało się. Raz. Może być. Głuptasek, okej. Jej! Boże, jakie słodkie zdjęcia ostatnio coś wychodzą tutaj w tych Simsach. To jest nierealne. No, tylko jeszcze jakbym ja to taką miała fajnie, wiecie, sterować tym, nie? To w ogóle byłoby epic. A, no dobra. No nie, no nie może być tak, że sufit widać. Dobra, niech tak będzie. No. <laughs> Fajnie. O Jezu, o nogi ogólnie. Kate, proszę. Proszę cię, bo ja nie zniosę tego widoku z góry owłosienia nóg. Dobra. No i fajnie. Mamy dziecko. Kate, jak tyś to ogarnęła tak szybko? Co? Jak tyś to ogarnęła? Dziewczyno, jak tyś to zrobiła, że twoje życie tak się diametralnie zmieniło? Powiesz nam? Chyba nie. To zostanie jej słodką tajemnicą. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. No, widzicie, takie małe zmiany. Ale fajnie, cieszę się, że jej syn już nie jestem wilkołakiem, że dotarliśmy do tego etapu. A teraz zobaczymy po prostu, jak ich życie się potoczy, bo jest dość szybkie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć!